Siemanko, kochani, z tej strony Zuzia i dzisiaj jest opening boksa Świąteczne Harmonie. Piękny, ma tutaj taki złoty napis. Piękny jest, a tu jest ta jakby wzorek tej gumki nowej. Nie, ale chyba nie będzie jej w środku. Ale nie wiem, ja tylko wiem, że tam jest płyta i gumka, reszty to dla mnie jest nie wiadomo, specjalnie nigdzie nie patrzałam, ale pięknie jest wykonane i ja będę nie patrzyła, żeby nie widzieć. Co wyciągam? To pierwsza rzecz. O, ta gumka. Ej, no spoko. Ja tam widziałam, że niby jest jakaś, ale jest gigantyczna i w ogóle nie wiedziałam, jaka to będzie gumka. Tylko wiedziałam o tej gumce, wiecie, z tego wzorku, a tak to o niej nie wiedziałam, tej zielonej. Nigdzie jej nie widziałam. Ale piękna jest ta gumka. I gigantyczna. To sobie na rączkę wędruje kolejna rzecz. O, ej, ja miałam na początek, jak to dotknęłam, takie paletka, szminkę, a teraz akurat, ale fajny lizaczek taki do kakao, to jest o, normalna czekolada po prostu z dodatkiem truskawki. To jest fajne. Może to, to chyba jest drugi taki lizak, tak. To jest czekolada o, mm, pomarańcza. Ale też widać do herbat, do, do mleczka sobie wleję. No i będzie kakao takie. Chyba będzie według mnie lepsze to pomarańczowe, nie truskawkowe, albo zobaczę, może kiedyś będę filmik, gdzie będę testowała. Przypadek popatrzałam. Dobra, przypinki. Jak miałam, tak to brałam. Myślałam, że to jakieś tatuaże mogą być, ale ładne. Co z tyłu jest rozpiska, gdzie są koncerty. Fajnie, ej, no zamiast takiej karteczki dawać można z tyłu. I sobie tak to odczytam. Wszystko jest pięknie zapakowane. Nie, przecież to tak cudnie wygląda, to mnie będzie na półeczce tak stać. Ładnie, kolejna rzecz. Co to jest? Jakieś kartki? Czy to nie jest rozpiska koncertów? Co to jest? Muszę... Naklejka może z Julką. Aha. To jest chyba kolejna naklejka, to ta będzie z bajką. Naprawdę, no to ta będzie z bajką. Bajkus, ale to jest słodkie, bajkus otwierający prezenty. Renifer? Renifer? W środku ma prezenty. Patrzę, Julia śpiewa z nutkami, ale ładnie sobie to zrobiła. I bajka. I patrzcie, to jest bębenek, bo chyba na Świątecznej Harmonii będzie z bębnem. To może być takie coś. Dzwonki może były na tej płycie. Nie wiem, ja nie słuchałam, więc niczego stąd. Ja sobie właśnie posłucham dzisiaj, ale nie na filmie. Polaroid. Nie. Piękny jest ten Polaroid i tego zdjęcia nigdzie Julka nie udostępniała, ale jest piękny. Piękny jest ten Polaroid. Następna rzecz jest płyta. Wszystkim przychodzą w tym papierku, a mi jedynej bez tego papierka przyszła. No nic! Naprawdę bez papierka mi przyszła. Ja jestem trochę taka załamana, ale trudno. Dobra. Nie jestem przecież załamana. Co to ja gadam? Fajne. Super, że w ogóle przyszło.
Dobra, to jest południowy biegun, zimowy bal, tyle lat, uwierzysz w cuda, siła w nas, gdy nadchodzą święta, Wigilia, bonus, południowy biegun, wersja akustyczna. Ale piękny jest ten podpis. A i gorzej by było, gdyby było, przyszło mi bez podpisu, ale ja bym była wtedy smutna. A tu jest w ogóle takie piękne zdjęcie, płyta, ale płyta jest przepiękna. Nie chcę jej, wiecie, psuć jakoś, ale jest piękna. Wow, tutaj z tyłu ten wzorek. Myślałam, że nic nie pobije miłostek, ale pobiło, mogę wam pokazać. I co to jest? Coś jeszcze jest chyba. Niemiec nie ma. Ja sobie sprawdzałam, chyba coś jest. Myślę, byłam taka pewna. To jest, to jest chyba plakat, ale on będzie duży. Ja nie widziałam tego zdjęcia, więc pierwszy raz będę to widziała wy pierwsi. Ja myślałam sobie, że to do góry nogami mogę trzymać, ale on jest piękny. Nie no, po prostu piękny. Piękny. Przecież on, on jest w porównaniu, nie wiem, do koszulki Moonfest. Jest chyba w podobnym rozmiarze do koszulki Moonfest. Ej, no tak do połowy. Ej, ale piękny jest. Będzie mój, o, chyba, nie wiem, piękny jest ten plakat. Nigdy takiego wielkiego plakatu nie miałam. Jak coś, to wiecie, nie wiem, jakiś z kwiatkiem z jakiejś gazetki. To był, nie wiem, taki. Na jeden taki kwadracik piękny, ale ładny, naprawdę. To chyba będzie piękne. Jeszcze sobie popatrzmy na tą rozpiskę i po... na wszystko tak sobie popatrzmy i wszystko jest piękne są te rzeczy w tym boksie. Nawet to jest takie zielone, ładne. To jest rozpiska koncertów. Myślałam, może gdzieś będzie w płycie jeszcze. Nie ma. Ale to jest piękne jest to zdjęcie, no. Piękne. To jest trochę na innym tle na plakacie, ale i tak ładne. Wszystko ładne. Aha, ja chyba bez twarzy wszystko nagrywam, tak? Oby nie. Ale piękne, ale te przypinki są najlepsze. Ja jadę do Gliwic jedenastego grudnia. Tak to chciałam sobie V I P a kupić, ale nie było już jak ja weszłam. Piękne, ale na wiosenny chciałam szybko wejść jakoś i możliwe, że będę miała V I P a. Ładne, piękne. Tak samo też kończymy mój opening papatki. Widzimy się w openingu cool bluzy i świeczki. Jeszcze opaski na oczy papatki. Dziękuję Wam za tyle obserwacji.